Czemu to są flagi takie te? Espanol, London.
Asido. A.
Zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, a na 2000 lajków daję wam maszynkę do dodawania opa, która była w tym odcinku. I wejdź na taniominecraft.pl i kup tanio Minecrafta premium, wybierz youtubera QUAFKU i ty. Ogólnie to ludziska, jest godzina 3 nad ranem i słuchajcie, jest ruch naprawdę nieziemski, ponieważ jest piątek po szkole, wszyscy są, więc dzisiaj w nocy dużo osób gra. I słuchajcie, ludzie do mnie spamią, że słuchajcie, nie wiem, tutaj typek do mnie pisze, witam pana admina, tutaj typek pisze, że te invito a me espanol servidor, amigo TPTP, nie wiem, po jakimś w ogóle innym języku. I on do mnie to pisze od jakichś, nie wiem, 10 minut, a chciałem nagrać odcinek, słuchajcie. Nie wiem, zobaczę tego typka, słuchajcie, spróbuję się do niego tepnąć, tak i tak, żeby po prostu sprawdzić, co to jest za typek, ponieważ no on mi spami, że zapraszam jakiś serwidor, nie wiem, o co chodzi w ogóle, więc no wchodzę sobie na Culo i jestem u tego Culo i nie wiem, zobaczymy, co ten typek tutaj w ogóle robi. Nie wiem, coś nie jest tutaj dobra, słuchajcie, on mi spami cały czas, że jakiś serwidor, coś tam ten, nie wiem, coś do mnie ten, włączyłem sobie czat w ogóle i tutaj jest, czekajcie, coś jest napisane, nie wiem, nie, te invito a mi Espanol servidor, jest w ogóle trzecia, Jezu, w nocy, naprawdę, nie wiem, tak mi się chce spać w ogóle, że masakra. On tutaj napisał guanacraft.s. Ej, czy to jest typek, który reklamuje jakieś swoje serwery? To jest w ogóle za baza, ty, ej, naprawdę, to jest w ogóle za baza. Czekajcie, czy on reklamuje jakieś serwery? Czy to jest jego baza? To jest jego baza, ale czekajcie, coś wykopał, czy nie? Ja pierdzielę, ej, zobaczymy, może on ma jakąś bazę w tym środku, ty. To jest w ogóle za typek. Ty, nie wiem, dobra, coś tam jest rozkopane, ale to nie wiem. Gdzie on jest? On jest tam na górze, ty, ale bez kitu. Jak taka osoba może na ACMC być, kurde, o 3 w nocy? No chciałem na jakiś odcinek, a to takie coś, nie? No bez kitu, nie? Nie no, jest godzina gdzieś koło, jest 2:30, więc w sumie no taka trzecia, można powiedzieć. Ty, no co mnie tak kopie tutaj? Czekajcie, jest jakiś IP serwera, słuchajcie. Spróbujemy dodać do adresu, nie wiem, czy to jest czekajcie, nie no, tak ogólnie to chyba dam mu bana, bo jak on pisze, że on chyba tutaj reklamuje ogólnie ten serwer, tak mi się wydaje przynajmniej. Ej, nie, patrzcie ludziska, pisze, teraz on pisze nawet na czacie, że ten invita mi jest Pador serwer i napisał coś na czacie, więc ja oczywiście daję mu bana, ban culo, reklama serwera. I słuchajcie, <laughs> ja zawsze tak robię, że po prostu wchodzę na te serwery i patrzę się, jakie one są, więc wbijamy na ten guanacraft.s, nie? Idziemy zobaczyć, jest trzecia w nocy jest. Tak ogólnie to wyłączyłem sobie, nie mam tego ACMC, słuchajcie, więc tam podajcie na acmc.pl, ale właśnie dodałem sobie do IP serwerów ten serwer, który on tam tutaj dodał i on jest na 1.8.8, więc muszę sobie zmienić, nawet, o, nawet jest ten typek na serwerze, nie, więc sobie zmieniam oczywiście konto i naszą wersję Minecrafta i wbijam, słuchajcie. Dobra, jestem, słuchajcie, i co, łączymy się, słuchajcie, jest dalej ta osoba jedna na tym serwerze, więc nieźle, no i co, <laughs> łączymy się, nie? Dobra, jesteśmy sobie na serwerze i... Okej, czekajcie, bo jesteśmy sobie na jakimś serwerze tutaj i...
Typie, reklamowałeś mi serwer, nie rób sobie jaj XD. Ej, nie, naprawdę, bo tutaj typek sobie coś robi chyba jaja, jest naprawdę godzina późna. Aha, nie wiem, to są jakieś koksy, tu jakieś diamenty. Ej, co to jest w ogóle za, co to jest, co to, kurde? Aha, czemu to są flagi takie te? Espanol, London. Ej, nie, bez kitu, ty, czy to jest admin, czy ten typek to jest admin? Naprawdę, nie wiem, jest, słuchajcie, trzecia nad ranem, jestem taki śpiący w ogóle, masakra. A on tutaj, co to jest pobudowane? Patrzcie, ile jest w ogóle tego, nie? Ile flag tutaj jest, co to jest, kurde, w ogóle? To są jakieś, kurde, kaktusy, co? Ej, co to jest? Patrzcie to! Co to, kurde, jest, ty? Muestra tu te... Nie wiem, co on kompletnie pisze, ty. Czemu on tutaj tak się kręci? Nie ma co do roboty, czy co? Ty, aha, dobra, tam były jakieś rzeczy w ogóle. Nie, nie będę tego brał, słuchajcie. Nie wiem, co to jest. Que tengas en buen jego. Nie wiem, co to znaczy. Nie wiem, kompletnie nie wiem, co to znaczy. Tam pójdziemy za chwilę, słuchajcie. Co to w ogóle, gdzie tam, co tam jest? Czekajcie, muszę wejść tylko, kurde, nie mam tutaj serca. Ej, tam są patrzcie, tam są krowy, to sobie wezmę tą krowę i zjem. Jest Warp Survival. Warp Survival. Aha, to nieźle, nie mogę pisać komend, to niezły serwer. Enchanto, no to Enchanto wiadomo. Ty, czemu to są same serwery survival? O, nie wiem, co znaczy komida, o, wezmę to. Ej, pa, można niszczyć tutaj też. Ej, naprawdę, czy naprawdę za granicą nie ma tutaj, na tych serwerach nie ma tutaj, kurde. Pa, zbił mnie, ty, nie bij mnie, panie adminie. Czy na tych serwerach, patrz co ty chcesz, nie rób trolla. Ej, nie no, bez kitu, bo zbanowałem go za to, że się reklamował. Czekajcie, bo to jest jakieś w ogóle, jakieś IP dziwne, ale no nie wiem, no. Czy tam Enderman, dobra. London? Jaki London? <laughs> Ej, czekajcie. Jaki London, ty? Jaki London, ty? Typek pisze, czy London? Przecież się mówi English, not... Ja pierdolę, not London. <laughs> I'm from Poland. Napiszę, Jezu, jestem z Polski. XDD. Ej, nie no, bez kitu, czekajcie, dobra, to jest świnka. O, świnka to spoko. Ej, cztery ty typek, o, co to jest? O, co to jest? Aha, head admin, Kulo 765, aha. Russian? Ta, Russian. No, I'm from Poland, bro. Ej, serio, to jest jakiś w ogóle, co to jest? Mogę zabić? Nie, nie mogę, ty. Serio, admin tutaj akurat się kręci. Serio, to jest serwer na 200 osób, a tylko rasist. Jezu święty, ej, ja naprawdę nie wiem, o co tutaj chodzi. Ty, co tam jest w ogóle? Ten admin naprawdę nie ma co do roboty? Czemu tutaj nie może sobie znaleźć? O, tam jest wioska. Poles Euna Pola. Nie, nie wiem kompletnie, o co tutaj chodzi. Ej, kurde, są szkielety. Kurde, dobra, zwijam stąd. Ej, naprawdę, nie wiem, co tutaj się dzieje, ty. Ale bez kitu, jak mogę wejść na hiszpański jakiś serwer, kurde, o 3:00 w nocy? Trzeba być naprawdę, nie wiem, jak można w ogóle zrobić trzeci?
U Dick Su King. Aha, dobra. Ej, ten admin jest naprawdę niewychowany, nie? Jakiś niewychowany. Czekajcie, bo zaraz umrę, słuchajcie, jak tam dednę. Dobra, czekajcie, tutaj zobaczymy, co tutaj jest. Basa del admin. Serio, baza admina? Lol, ej, ale tu jest jakiś, kurde, w ogóle byk? Co to kurde jest? Czekajcie, co tam jest? To on coś ma, jakiś żyga tęczą jakąś, ty, ale bez kitu, ty, co tutaj jest, ty? Ej, ludziska, bo jak ten serwer też nie ma masz plugin? Opa ma tylko dwa pluginy! Ty, ten serwer ma tylko dwa pluginy. Help, o właśnie, trzeba napisałem pomoc, Boże. To tienes permiso, a mogę game jeden? Ej, mogę niszczyć w ogóle ten serwer chyba. Ej, bez kitu, to jest taki sam serwer jak, kurde, przecież ja na tym serwerze mogę ten, like server? Tak, yes, I like this server. Jak na tym serwerze jest tylko Essentials i ten, to ja mogę użyć mojej maszynki, słuchajcie, do łamania, do tego, do opa, nie? Więc ja sobie mogę to ogarnąć. Don't Russian talk, no go, no go back. Ej, typek pisze, że no go, no. Ej, to są drzwi, lol. Ej, fajne, to tutaj coś jest, czy co? O lol, tu są dwie drzwi, dwa drzwi, lol, co to jest? Pola, nie wiem, co to znaczy, to jest skrzynka. Jakie itemy, ty, lepsze niż tam na dole, ty, biorę oczywiście te skrzynki, ty, patrz to. Tam tutaj przyszedł za mną, pa, ban amigo? Pa, typek, kurde, mi chce dać bana, czy co, ty? Ty, patrz. Not ban. Ej, pa, typek chce mi dać bana, ty, on się wkurza chyba za to, że tam wbiłem na górę, ty. Ej, serio, to jest chyba jego baza, pa, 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 pa. Stroluję go i napiszę, że baza, baza, QUAFKU, ty, basa przez sy, bo on też miał tam basa napisana, idiota. O lol, typek zna, kurde, język polski, czy co? Zna jakieś, nie no, to się mówi idiota chyba po tym, nie? Haces. Kurde, nie ogarniam, nie rozumiem go, ty. Ale czekajcie, bo mnie zbije, czekajcie, czy on naprawdę nie chce, żebym tam był? Przecież zabrałem mu itemy, ty, zabiorę ci itemy, ty. Patrz, zabrałem mu wszystkie itemy, ty, normalnie. <laughs> Bez kitu, nie? Mogę teraz sobie uciec, nie? Teoretycznie. Mogę sobie zjeść na przykład tego koksa i sobie iść, nie? Dejalio idzie, o, patrz, chce mnie zbić, ty. Jaki ty typek jest, ty, ale jest trzecia w nocy, ja pierdzielę i nie bez kitu, co tutaj Jezu, czy naprawdę tak musi... <laughs> Ej, nie no, bez kitu. No, nie rozumiem go, totalnie go nie rozumiem, to jest, totalnie go nie rozumiem. Do you have Discord? Ej, typek, dobra, ej, nie, bez kitu, bo patrz. Typek naprawdę... Salir del serv... Nie, nie rozumiem, ty kompletnie nie rozumiem, ty. No, kurde, napisałbym... Jest Discord, o, dobra. Can you add me? Ty, bez kitu, on się jakoś wkurzył za to, że jestem tam na górze. Ty, biorę sobie jego itemy, ale co, ty? Nawet nie ma tutaj do... You speak Español? <laughs> Si napiszę, ty, bez kitu, napiszę, że si, napiszę, że si. Czekaj, odsuń się, no. Czekaj, zabiorę ci te itemy, stary, i spadam, patrz. Jeszcze zabiorę większość itemów i tam spadam. O, burę i beaconów, nie? Czekajcie, wszystko sobie zabiorę i oczywiście sobie pójdę. Ty, bez kitu ten admin nie ogarnia, nie? To ta... Patrz, zabija mnie. Dobra, czekajcie, podam mu ten. Okej, dobra, dam mu, ty, ale patrz, jaki to jest admin w ogóle wulgarny, ty. Ale dobra, muszę go tutaj dodać i te, ej, ale bez kitu, nie? Jaki to jest w ogóle serwer, co to kurde jest? Dobra. Halo?
Halo?
Alo, alo. Czemu reklamowałeś swój serwer, Culo? Nie, ej, czemu tak?
O. Oye, no puedo hablar inglés.
Co Ingles? Co to jest Ingles?
I know speaking.
Pół serduszka. Nie rozumiem cię. Ej, no, naprawdę, ej, bo po co, czemu ty się...
I know speaking, idiota!
Why you... Oh my god. Why you invite my...
<laughs> Cayo el cielo muy fuerte.
<laughs> Co? Why you invite to your server on my friends?
Your?
Yes.
It was your?
Yes, it was mine. My friends on my server. From my server.
Your friend or your?
My.
¿Cómo te atreves a entrar en mi servidor y carme de ti polacos? Eres idiotas desagradables.
<laughs> Co? Co? I don't understand you, sorry man.
Puta, I know London.
Can you, <laughs> I know in London. Dobra, ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ej, I'm YouTuber from Poland, you know, and this is very cool server. I wanna register from there, yes, from the here.
You like? You register? Want? What register?
Yes.
Why says Basa Quafku?
This is Basa QUAFKU because it's my house right now.
No.
Yes.
My.
Nie, nie, słuchaj.
I ban. I ban.
Co ban? What ban? Man, listen me. What is this flag?
Yes.
<gasps> The pig! Save this pig! Uratuj tą świnię! Hey man, save this pig! Right there.
Why?
'Cause it's...
It's Bobby, my friend. Leave him alone.
Nie rozumiem go, Jezu. Okay, man, okay, why you invite my friends to your server? It's fucking shit, this...
What shit?
<laughs> It's a bad server. Oh my god, look at this, I can destroy everything.
Why, bitch?
Man, man, and this...
And?
Kurde, no, ja nie wierzę, jak mam to powiedzieć. It's...
It's beta server.
Beta, ta, beta, ta, tak. Me llamo QUAFKU. And your server, it's very bad.
Oh.
And what is this? Can you tell me? Okay, man, can you give me admin? Op or not?
I don't giving.
Op, op, game mode 1.
I don't giving anything. I don't giving.
Game, oj. Game mode 1.
No. You buy.
Io non tienes permiso para escuela ese comando.
You buy, I give. You buy, yes. Buy, rank, I giving.
Ah, za pieniążki. For money, see? Money.
Yes, yes, money, money.
Euro. Euro, or in Y, in dollar?
Euro, euro.
A euro. Okay, I can give you for op, za opa cię...
¿Tienes dinero?
What?
¿Tienes?
What?
¿Tienes?
Nie rozumiem go. I don't understand.
¿Tienes cash, cash, money?
A, money, tak. See, see, see. I have money.
Oh.
I give you
Bella, give.
20 euro. 20 euro.
Yes, yes.
Yes? Okay, that's a good deal.
Yes.
Can you give me up right now?
And no, I don't think 20 is good. 100, 100,
To jest cygan czy jakiś Hiszpan? Ej, nie, bez kitu.
100, 100.
To jest jakiś cygan, a nie jakiś Hiszpan. Ty, on się handluje jak na targowisku, ty. Okej, man. I will pay you.
Why you speak different languages?
Because I'm from Poland and this is
I no giving fuck, why?
oh my god, this server acmc.pl, it's a Polish server. It's a Polish server.
Yes, yes, and?
It was a Polish. Yes, and all of the players speak in Polish because it's a Polish server. Polish.
I can make Polish server.
Oh my god, because you have, but you have a Spanish server. Man, what is wrong with you? Okay,
No, no going.
okay, give me up. Give me up, man. Right now, give me up.
<sighs> Como te diste el rango de administrato?
<laughs> I don't understand you, man. And oh, thank you.
Nombrado.
Oh, game mode creativo.
Oh, eliminado.
Thank you, man. You are my friend.
No problem, senor. Ha sido. Ah.
Why you ban me? Czemu mnie zbanował? Banado i banado por mal cumplimiento. <laughs> Jezu święty. Dobra, give me unban, man.
Because you no, you paying unban $20.
<sighs> Okay, man, I will pay you, but you must to.
You first.
Jezu. Jak mam mu powiedzieć, żeby. Okay, man, Okay, I give you this money.
Bank transfer.
Give me 5 minutes.
Okay.
Okay, I'm.
Take your time, take your time.
Oh my god. My god.
Okay, amigo, amigo.
What?
One thing, one thing. I unban, yes? Yes?
Yes, unban, yes.
Yes, but you pay.
Yes, I pay for op, not for unban.
Yes, yes.
Oh. Oh, I have creative mode. Thank you. <laughs> Okay, so.
No.
Oh my god. Czemu on mi to zabrał?
Okay, pay.
Okay, man. So you don't give me, yes? OP admin. Man, you don't have a plugins.
PayPal pay.
Ah, PayPal. Okay, man. Okay, you don't wanna give me op, yes?
Yes.
Okay, for free. You don't wanna give me op for free. Nie chce mi dać za darmo.
Yeah.
Ah, okay. So, okay, I go. Yes. Hi. Wait 5 minutes. Okay, wait 5 minutes. I will pay you.
Okay, okay.
Okay.
Send money fast.
Yes, okay, man. Dobra, ogólnie to się wyciszyłem, słuchajcie, w tym momencie. I słuchajcie, ja mam coś takiego jak tą maszynkę. Nie wiem, czy widzieliście tą maszynkę, słuchajcie. Ja już wam powiem, pokazuję, słuchajcie. <laughs> Jezu, to w ogóle jest trzecia w nocy, jest już trzecia ile?
5 za 5, to nieźle, Jezu, a ja to nagrywam strasznie długo, nie? I słuchajcie, dobra, ja mam tutaj oczywiście maszynkę do opa, słuchajcie, o kurde, tu mi to bije, no i już wam pokazuję ją, słuchajcie. Okej, słuchajcie, jestem już tutaj i to trochę minęło, typek tutaj dalej czeka na to, że tutaj mam ten, ja słuchajcie, mam taką maszynkę, słuchajcie, dobra, wpisuję tutaj IP, to jest IP, GuanaCraft S i tutaj, czy mamy typ serwera .s? Nie ma .s, a jeżeli nie ma .s, to po prostu dajemy typy serwera, czyli nie wybieramy tak jakby tutaj żadnego z tych, tylko po prostu dajemy typy serwera. No i zobaczycie teraz, czy to zadziała, zobaczymy zresztą. No i czekamy, aż do końca to dojdzie. No, czekamy. Ej, dobra, słuchajcie, patrzcie, jesteśmy i dało nam to opa oczywiście. Zawsze to... Pa, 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 typek coś tutaj pisze, ty. Dobra, czekajcie, bo tutaj muszę... O Jezu. Ej, kurde, pa, typek już pisze do mnie ban. Ta, elo, ban. Kick cool. Nie, dobra, czekajcie, jego nie ma tutaj. Dobra, deopkulo, kick kulo. Ej, bez kitu, nie? Oby tutaj teraz nie ogarnął tego, słuchajcie, że ten. Oby nie ogarnął, słuchajcie, musi wejść dopiero na maszynkę. Damy sobie opa na kilku kontach, czekajcie. Damy sobie na po, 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 nie wiem, damy sobie opa na Adrianek, bo się nazywam Adrianek. I damy sobie opa na, nie wiem, na raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, mamy tutaj opa na trzech kontach. W ogóle, jeśli chcecie tutaj wejść na ten serwer, oczywiście wbijajcie sobie, nie? Bez kitu, nie? Normalnie wbijajcie na ten serwer. Ej, naprawdę, bo jest trzecia godzina, a ja niszczę serwer, jest zamiast iść spać, to ja coś takiego robię. Ej, bez kitu. Zbuduję coś takiego jak flagę polską. Ej, bez kitu dało mi to opa, nie? Zrobię taką flagę polską. Czekajcie, set 35 red. Tak, zrobię taką Polskę. O, proszę bardzo, ale pięknie. Ej, nie, bez kitu, naprawdę. Taka flaga polska. Nie wiem, czy by dałam bana, czy nie, ej. Ej, patrzcie, jest, wszedł, słuchajcie, ja zrobiłem sobie coś takiego, słuchajcie, patrzcie, jak ta flaga polska wygląda. Ej, czekajcie, muszę się odmutować od niego, pa, wszedł, dał sobie bana, ty, normalnie, czy opa. Halo, <laughs> hi, man.
What happened?
What happened?
Why?
I have...
How you...
What?
How? How you give admin?
Look at this, man, look at this, look at this. Look what I do right now.
Where?
Where here, pa, teleport to me, look at this.
I see something.
<laughs>
Wait. TP. Idiota!
What?
Fucking Poland, bitch.
<laughs> What? Don't say this, man. Hey, man.
Fucking Polish bitch. Stop! Stop, please, man!
No, you.
Please, I give admin free.
Okay, man. I will destroy the server right now. Thank you for.
No!
Yes, man. You. Kurde, pytałem się, czy mi da, to mi nie da. Nie dał mi taką opa, to teraz zrobię takie.
Here.
O, lol, czy.
Eliminado, bitch, fucking Poland.
Mody. Jezu, you know that I have maszynka. Jak jest maszynka po angielsku? Mam maszynkę, on myśli, że nie mam maszynki, mordo.
What is... What?
What?
Please, leave alone, please, I... No invite people.
Man. Man, you don't. Oh, this is my friend, Forlata. Elo, mordo. Zobaczymy teraz, czy to jest. We see you that.
<laughs> He's far away, idiot.
Kurde.
Kidnap.
Kurde, jestem ty.
What? No! It house.
Yes, I.
No, please.
Man, reklamował się na moim serwerze, ty, no co, jest czwarta nad ranem, a on się reklamował na moim.
Please.
No, nie, trzecia, a on się reklamował na moim serwerze.
Please. No, please.
Man, look at this, this is my players from my server, man.
No, please, amigo. Please, no.
Tak się kończy, kurde, tak się kończy, stary, reklamowanie.
Please.
That's a.
Fucking Poland bitches.
Będzie mnie wyzywał, ty.
Don't.
Okay, look at this, man. Thank you. You know that.
You
Why you don't ban me, man? You can. Czemu mnie nie banuje? To jest jakiś łeb, nie? Bez kitu, to jest jakiś łeb.
please don't breaking.
Just ban me. Czemu mnie nie banuje? Ej, bez kitu, on mnie nie banuje. Ja mu mogę tutaj. O lol, dał mi game moda. No. Ty, lol. Ej, dał mi inny tryb game moda, ty. Dał mi inny tryb game moda, nie mogę tu nic robić teraz.
Idiot.
Man, what?
Where are you?
I have a game mode 3.
I can't see you, idiot.
<laughs> Ej, on jest głupi, on mi dał game moda, ten, taki, on mi dał spektatora i teraz się zastanawia, czemu nie mogę nic robić, ty, bez kitu.
Where are you?
Okej, man, get out the way. Dobra, hi, hi, thank you for. O kurde. Man, thank you for all, nie?
Fucking Polish bitches.
I will ban you forever on my server.
No, I break your server own.
Dobra, gościu, i tak cię nie ogar... Dobra, jesteś jakiś nienormalny, jakiś Hiszpanem, ty, gościu. Kulo.
Look, look, bitch. Fucking stupid asshole. Puta, idiota.
What?
I hate Polish.
Man.
Idiot. Shut the fuck up, bitches. I kill your family.
Yes. Oh.
I rape your dog.
What is this?
Look.
Uh-huh. And now, okay, man. Okay, I know that you are angry, but you invite the players from my server to yours, so.
Yeah, my server better.
Aha, ty. Dobra.
My is better.
Dobra. Okay, I go away from the server. Hi, man.
No, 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 no.
Yes, hi.
I ban.
Hi, your server.
I ban first. I ban first.
Ban me, ban me. Yes, ban me.
Okay.
Of course, yeah.
I fuck your dog.
Yes, of course. To niezły Hiszpan, no, dawać, no, zbanuj mnie, no. Yes, give me ban, no banuj, banuj mnie. No banuj, no. No banuj.
How do I type your nickname? I know.
Dobra, idź sel.
Stop.